Witam Państwa ponownie. Wczoraj nagrywałem ten właśnie film, ale po dotarciu do domu, do, do domu i odtworzeniu tego filmu na komputerze stwierdziłem, że jest kiepski, ponieważ wczoraj wiał straszliwy wiatr, czy straszliwy, duży wiatr wiał, zagłuszał moje słowa i chyba też oprócz tego za daleko ustawiłem kamerkę, także postanowiłem ten film od nowa nagrać. Chodzi mi o to, że w poprzednim filmie opisującym yy, tą piłę zapomniałem powiedzieć, że ma yy, moja, moja piła ma prowadnicę długości trzydzieści centymetrów. Jest to pięć centymetrów mniej niż Państwo byście to od tego, yy, co Państwo byście kupili w sklepie. Bo w sklepie standardowo jest yy, zaopatrzona w prowadnicę trzydzieści pięć centymetrów. Dlaczego ja ją skróciłem? Na początku miałem właśnie trzydziestopięciocentymetrową prowadnicę, ale stwierdziłem, że jest zbyt długa do tego, do, do tej mocy piły, bo ta piła ma, powtarzam jeszcze raz, ma moc jeden i osiem dziesiątych konia. E, także ta trzydziestka piątka była za długa, piła mm, niezbyt dobrze piłowała. E, zresztą powiem tak, że tutaj podpowiedział mi znajomy, że tutaj wstawić mniejszą prowadnicę, to jej osiągi znacznie wzrosną. Znaczy jej osiągi po staremu było jeden i osiem dziesiątych konia, z tym, że przy wstawieniu krótszej prowadnicy i automatycznie do, do tego krótszego łańcucha, przypominam pik, łańcuch Pico, no, Pico Micro, zwiększa się ilość obrotów tego łańcucha i ta piła tnie odczuwalnie lepiej, no ale ja nawet powiem, że sporo lepiej niż ta na prowadnicy trzydziestej piątej. Co jeszcze tu mogę powiedzieć? Ta piła jest specyficzna, jak mówiłem. Aha, jeszcze Państwu chciałem pokazać, jak można regulować bieg jałowy. Bo jest taka sprawa, pewnie nie wiem, czy Państwo żeście to kiedyś mieli, ale możecie mieć, bo to jest takie częste schorzenie tych wszystkich pił. Mianowicie to schorzenie polega na tym, że jak, po jakimś czasie, jak się kupi, jak się kupi nową piłę, to ona wszystko elegancko jest fabrycznie ustawiana, elegancko wszystko chodzi, można ją ładnie odstawić na bok, jak się obetnie gałąź, gałąź na bok odstawić, e, gałąź odrzucić, później znowu ją wziąć do ręki i ona, jak jest odstawiana, e, nie zgaśnie.
Natomiast później już tak gdzieś po dwóch latach, kiedy ten silnik już jest do, kompletnie dotarty, zaczynają, zaczynają być pewne problemy. Mianowicie zaczyna ona, potrzebuje, potrzebuje regulacji, jak się później, jak się później okazuje. Mianowicie na biegu jałowym zaczyna gasnąć. No, jest tak, to jest taki problem, to jest banalny problem, ponieważ ją można bardzo ładnie ustawić, tylko jak człowiek na tym się nie zna, odda ją do serwisu. W serwisie nie mogą jej podgrzać do temperatury roboczej, bo tylko po prostu ją zapalą, odstawią ją na bok, lekko tylko po prostu ją podgazują, bo oni nie mają gdzie jej, jej wypróbować, tylko lekko po prostu podgazują, zostawią ją, żeby tak się, żeby na jałowym biegu się rozgrzała i, i, i ją regulują. I to jest po prostu na nic. Oni mają tam przeważnie w tych serwisach, y, mają jakieś tam małe, mały kwadracik, mają trawki. Y, no i to wszystko w sumie. A to po prostu wymaga, żeby regulacja biegu jałowego w tej, w tej pile wymaga tego, aby ona, żeby po prostu normalnie ją, tak jak w pracy, żeby normalnie ją, żeby nie pociąć trochę drzewa. Wtedy ona już jest rozgrzana do temperatury roboczej, wtedy właśnie można ją regulować. Natomiast jeżeli tego to się robi tak tylko na lekkim, lekkim gazie, no to nic nie da. I ile razy jest tak, że dawałem ją do, do serwisu, yy, właśnie z tym, z, z tą bolącz, z tą bolączką, co powiedziałem. Później wszystko mi mówili, że wszystko elegancko ustawione, po czym brałem ją, po czym odpalałem ją w pracy i ona to samo miała, co, co wcześniej. Później znowu ją oddawałem, znowu niby mi ją zrobili, znowu i znowu. I się w końcu wkurzyłem. Za którymś razem wziąłem po prostu tą książeczkę. Nie wiem, czy tu ją mam. Chyba ją do domu zawiozłem. Zaraz jeszcze sprawdzę. No nie mam jej, do domu ją zawiozłem z powrotem. Wziąłem książeczkę, którą, instrukcję obsługi, którą się kupuje z tą piłą. Po prostu zwyczajnie przeczytałem tą instrukcję, bo się wkurzyłem, że byłem zdeterminowany. I naregulowałem ją w końcu sam. Bez żadnej zbędnej filozofii. Dlaczego? Co jest do tego potrzebne? Zwykły taki mały śrubokręt, który kupuje się z, z tą piłą. Yy, odpalenie piły, porobienie trochę, pocięcie ją, nią drzewa. I jak ona już jest dobrze rozgrzana, trzeba po prostu, wtedy można ją, wtedy można ten śrubokręt tutaj włączyć, yy, włożyć do yy, tego otworu, gdzie tutaj pisze L A i yy, albo można ją wyłączyć nawet, albo po prostu na biegu. Najlepiej to robić, jak piła działa. Zacząć po prostu tym śrubokrętem kręcić zgodnie z ruchem wskazówek zegara.
W książce, w książeczce pisze, że trzeba to robić do momentu, aż łańcuch zacznie się obracać, bo na biegu jałowym łańcuch nie może się obracać, ale w tym momencie y, trzeba to tak kręcić aż do momentu, kiedy zacznie łańcuch się obracać, po czym jak zacznie się obracać, przekręcić z powrotem, czyli w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, o jedno, mm, mm, o jedno, ten, o, o jedno, o jedno przekręcenie śrubokręta. No i po czym jak ona już jest ustawiona, czyli ten łańcuch się już nie obraca, a piła na biegu jałowym już nie gaśnie, można po prostu ją, i ona już po prostu jest ustawiona. Z tym, że ja zauważyłem, że tutaj w przypadku mojej piły, jak zacząłem tutaj kręcić ją, tutaj, oczywiście zgodnie z, rucha, z ruchami wskazówek zegara, nie musiałem ją dokręcać aż do, do momentu tego, że będzie się łańcuch obracał, tylko o wiele wcześniej piła zaczęła mi po prostu już, zaczęła mi dobrze chodzić i przestała mi gasnąć. Także to, to proszę Państwa, to trzeba robić na wyczucie. Na wyczucie, aby tylko po prostu ta piła w momencie, kiedy się odstawi, yy, sama chodziła, yy, nie gasła i to jest ten moment, kiedy ta piła już jest yy, praktycznie dobrze ustawiona. Zauważyłem, że piła yy, inaczej się sprawuje, gdy jest ciepło, a inaczej się sprawuje, gdy jest chłód. No, gdy jest chłód, to nie wiem, taka moja jest ten, taka moja jest teoria, że jak jest chłodniej, to ona chyba ma więcej, więcej powietrza dostaje wtedy i wtedy lepiej chodzi. Natomiast gdy jest gorąco, to w, te ustawienia, które dobre były na chłód, to jej nie wystarczają i ona wtedy właśnie gaśnie. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, za chwilę to za, za, zademonstruję, jak to się robi. A Państwu jeszcze powiem, bo jest jedna ciekawa rzecz, że yy, używam nieraz do, do tych pił, oczywiście wiadomo, że trzeba używać benzynę dziewięćdziesiąt ósemkę, wysoko, wys, yy, wysoko sprężającą yy, silnik, ale ja nieraz używam benzynę Shella, to chyba jest stu, stuoktanowa i zauważyłem, że przy Shellu ona się, ona ma jeszcze odczuwalne, ma jeszcze lepsze parametry, jeszcze lepiej działa, lepiej tnie drzewo, łańcuch się, nie wiem, mniej się, tak mi się wydaje, że się mniej tępi, po prostu zachowuje się lepiej. I pytałem się tutaj serwisanta o to, już paru nam nawet serwisantów, żeby sprawdzić, czy tam, czy oni się nie mijają w swojej opinii. Oni stwierdzili, że ta piła ma wtedy faktycznie ona ma lepsze sprężanie, lepiej tnie, tylko z tym, że nie należy z tym przesadzić. Na przykład nie należy dawać Shella, tego stuoktanowego, już nie wiem, jak to się nazywa, tam benzyna T-Power czy tam coś. Nie należy dawać, kiedy temperatura jest Powyżej tak gdzieś powyżej, powyżej dwudziestu stopni, bo silnik może się za bardzo wtedy rozgrzać. Natomiast tak gdzieś w temperaturze do, do szesnastu, do osiemnastu, tak gdzieś można spokojnie tym szelem robić. Tak radzimy Państwu to sobie samemu, samemu sprawdzić, jak, to, jak, jak Wasze piły będą się przy tym, przy tej benzynie zachowywać. Natomiast stosowałem tą piłę, o Jezu, to stosowałem ten, to paliwo do kosy spalinowej i żadnej różnicy nie ma. Setka czy nie, czy nie setka, to kosa tak samo się, tak samo się zachowuje. Natomiast do, oczywiście do kosy też stosuję benzynę dziewięćdziesiąt ósmą, no chyba że w jakimś jestem w Wygnajewie, gdzie nie ma, gdzie zabraknie mi benzyny, gdzie się po prostu, gdzie się przeliczyłem z ilością paliwa, które miałem z sobą wziąć i mi po prostu zabraknie, no to wtedy wiadomo, że ratuję się dziewięćdziesiątką piątką, ale jednak wolę nie korzystać z, taki, z tych, ze stacji benzynowych takich miejscowych, bo tam mogą, mogą i fałszować, a może być stare paliwo, albo mogą fałszować też. Dobra, teraz odpalę piłę i pokażę, jak to, jak to regulować. Aha, też taka ciekawa sprawa, bo ta piła jest nietypowa. I tu chciałem pokazać. Tu jest, yy, tu jest, yy, tu trzeba nastawić yy, na ssanie. Tu jest ssanie, nie wiem, czy to widać w tej pile. To ona jest nastawiona na, na ssaniu. I jak się zaleje się ją yy, świeżą benzyną po wypaleniu poprzedniej mieszanki, należy tutaj ze trzy razy przycisnąć mieszek paliwa. Ja tego nie zrobię, bo tam już to, na tym paliwie co w środku już robiłem, także ona już jest, yy, zasała te paliwo, także tego po prostu nie trzeba robić. W każdym razie to jest ustawienie na ssaniu, na ssanie. Tu natomiast w tym, tej pozycji ona jest wyłączona, więc trzeba tutaj przycisnąć przycisk i o, bez tego można zresztą. Nie. Tutaj ją ustawić właśnie na ten, na ten poziom najwyższy na ssanie. To obojętnie, czy ona będzie, czy, czy jest, czy jest tego, czy jest nowy, czy jest, czy dopiero została zalana paliwem, czy po prostu kompletnie ostygła. Tak samo, przy, tak samo trzeba tu czynić. No i teraz w tym momencie pociągnę za linkę. No, uruchomiła się mi i zgasła, czyli została paliwo. W tym momencie tu ją po prostu przesuwam, ten włącznik, do pozycji roboczej i odpalam. I ona powinna mi odpalić i już normalnie pracować. A jeszcze jak odpali, to muszę tutaj przycisnąć, tutaj, żeby to mi przeskoczyło na, na pozycję roboczą.
Wyskoczyło mnie, mogę robić. I teraz w tym momencie pokażę lekko, bo ona już jest ustawiona prawidłowo, ale żeby pokazać, jak ona chodzi, jak mi gaśnie przy nieprawidłowym ustawieniu, lekko tutaj przykręcę yy, w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, żeby, żeby po prostu, żeby mi zgasła. Słyszycie? Już tutaj taka staje się mułowata. Nie wiem, czy to słychać na, yy, na kamerce. Postawię ją. O, już mi gaśnie. No i gaśnie skubana. Odgazowałem trochę. I tak właśnie ona mi robiła za każdym razem, kiedy dawałem ją do, do serwisu, żeby mi niby ją ustawili. Teraz tak, teraz zacznę ją już prawidłowo ustawiać, czyli zacznę kręcić ją w kierunku zgodnym z ruchem wskazówek zegara i powinna mi się dobrze wtedy ustawić już. Możecie takie ustawić, żeby aby trochę, jak chcecie po prostu, żeby trochę szybciej pracowała, albo, yy, albo wolniej, żeby, żeby miała te obroty szybsze albo, yy, albo wolniejsze. No możecie, wydaje mi się, że możecie się tym kierować. Będziecie raczej chyba chcieli na, ustawić na, na trochę wolniejsze obroty, kierując się tym, żeby mniej wam paliwa paliła, ale radzę wam tego nie robić, bo ona i tak jest dość oszczędna, także tam jak tam ciutkę wam więcej wypali, to nic się nie stanie. Ważne, żeby po prostu, żeby się nią fajnie pracowało. To podkręcę tutaj. Mhm. To podkręcam. Podkręcę ją tak, żeby się łańcuch ruszał. Widzicie?
Teraz już jest dobrze. Teraz już jest dobrze nastawiona. Mogę, mogę jeszcze ją podkręcić, może by jeszcze trochę szybciej chodzić, może wolniej, ale to tak mniej więcej jest w porządku. Oj, nie włączyłem jej. Teraz jest dobrze. Teraz jest dobrze, już jest rozgrzana, także po cholerę łazić ciągle do tych serwisów i po prostu się irytować. Kiedy, kiedy będą mówili, że jest wszystko w porządku i później jechać w teren i znowu to się będzie wszystko powtarzać. Można to zrobić samemu. Także to taka prosta rzecz niby, ale, ale bardzo, bardzo, bardzo potrzebna. Aha, i chciałem wam jeszcze was ostrzec przed takimi jakimiś domorosłymi różnymi specjalistami, którzy niby wszystko potrafią. A tak nie potrafią nic. A tak naprawdę nic, nic nie potrafią. Także to polegajcie na swoim zdrowym rozsądku. A jak nie będziecie się bali, to sami zrobić, to kogoś po prostu poproście tak, żeby, żeby wam zrobił. Kogoś takiego, kto, kto po prostu ma piły, kto robi tymi piłami, nie zadziera nosa. To wszystko, co chciałem powiedzieć. Dziękuję.